O, Mikołaj.
Szanowni Państwo, najpierw uzasadnienie. Najpierw uzasadnienie, bo jest, są Mikołajki, nie kłóćmy się. Politycy zamiast obdarowywać się prezentami, obdarowują się rózgami. A ja spotkałem przed chwilą świętego Mikołaja, który prosił mnie o przekazanie prawdziwego prezentu, co tu jest napisane. Za gotowość do sąsiedzkiej pomocy dla Donalda Tuska tradycyjny strój narodowy. Proszę bardzo. Spodnie bawarskie. Obdarowujmy się prezentami. Wnoszę o umożliwienie premierowi odbiór tego prezentu jak najszybciej. Dziękuję bardzo.
Jeżeli ktoś jeszcze chce otrzymać odzież od pana posła Berkowicza na Mikołajki, bardzo proszę o indywidualny kontakt. Teraz pan poseł Morawiecki.
Panie Marszałku.
Bardzo proszę.